Chrisson na lewym Petersen, na środku rozegrania z ósemką Lukas Karlsson, z 19 Johan Jakobsson w drugiej linii, Kim Ekdahl Du Rietz numer 20.
Piotra Grabkowskiego, ale uwaga!
Ekdahl Du Rietz. To jest niemożliwe, żeby on rzucał trzy bramki na trzy próby. No trzeba dać temu odpowiedź. Lijewski, Karol Bielecki, Krzysztof Lijewski, brawo!
Wreszcie dobra akcja Polaków.
Metrów. Jurkiewicz sam do końca, Sjöstrand broni, szybki atak.
Uwaga!
Źle, źle zaczęliśmy to spotkanie. 1-5 w piątej minucie. Bielecki, Bielecki i Sjöstrand broni.
Po raz drugi Sjöstrand.
Lijewski, jeszcze piłka w kozioł, znakomita akcja, ależ zrobił to fantastycznie Krzysztof Lijewski. Piękna w tym spotkaniu. Ekdahl Du Rietz w odpowiedzi obok lewego słupka bramki. Krzysztof Lijewski, Ekdahl Du Rietz skoczył do niego, ale Krzysiek przedarł się, zrobił to fantastycznie.
Pięknie. Prowadzony skrzydłowy i bramka Adama Wiśniewskiego.
I jest bramka. I właśnie Adam w taki sposób postanowił uczcić swoją... Lijewski, Karol Bielecki, nareszcie! Jakobsson znów, Ekdahl Du Rietz, ależ drugą linię mają bardzo silną Szwedzi, nie znajdujemy na to recepty. Krzyński. Niestety nie nabrał się na to Sjöstrand. Na wentę, a tymczasem Bartek Jurecki, znakomicie zagrali Polacy.
Świetna akcja.
Łatwo minął Nilssona, niestety Sjöstrand fantastycznie. Musimy kończyć tę akcję. Krzysztof Lijewski do Bartka Jureckiego, bramka! Bramka, wielki Lijewski, świetnie się uwolnił, rzucił. I bramka i 2 minuty.
Bramka i będzie wykluczenie.
Jaszka właśnie, Bielecki trafił! Brawo Karol! Krzysiek Lijewski ma obok Kubę Łucaka! 11-11. Odrobiliśmy wynik 5, ależ teraz Wyszomirski! Doskonała interwencja! Będzie szansa na kolejnego gola z kontry Łucaka! Tak jest! To jest Wyszomirski! Spektakularna interwencja Szwedów. Petersen, błyskawiczne wznowienie, nie ma bramki! Piotr Wyszomirski! Piotr Wyszomirski, co za interwencja! Jaka szalona radość! Niech to będzie jego dzień!
Wysunięty Larholm.
I Łucak! Dzięki niemu pierwszy raz prowadzimy w tym meczu! Jaszka, Łucak dubluje pozycję obrotowego! Krzysiek Lijewski! Fantastyczny! Jakobsson, Ekdahl Du Rietz i Petersen! Wyszomirski! Piotrek Wyszomirski! Kozłuje 9. metr i sam rzuca bramkę Szwedom!
Kapitalna akcja Marka.
Jakobsson, Wyszomirski!
Ale Adam...
Polska akcja w defensywie! Lijewski, Wiśniewski, szybki atak biało-czerwonych, Adam! Nie wierzę w to, co to się dzieje! Coś nieprawdopodobnego! 18-12! I Wyszomirski! Niebywały mecz Piotrka! Mija Jakobsona, Krzysiek Lijewski!
Pięknie.
Nieprawdopodobne, co dzisiaj robi Krzysiek Nilsson!
Bramka.
Do bramki, do bramki, złapał się za głowę Krzysiek Jakobsona, Jurkiewicz! Fantastyczna bramka! Rzucona teraz.
Uniewski wznowienie.
Ależ to jest nieprawdopodobne, co to się dzieje, Wyszomirski!
Wyszomirski.
Bardzo sprytnie
Będzie dobrze Wiśniewski do trzech razy sztuka!
teraz miał miejsce.
21-14, 7 bramek różnicy między Polską a Szwecją. I Wyszomirski! Do Nilsona, ale znów bronimy i teraz Łucak!
Strata.
Kuba Łucak kontra Andersson, gol! 22-14. Nie daje mu się przetrzeć, teraz dał, ale Piotrek Wyszomirski! Co on wyprawia w tej bramce?
4.
Karol Bielecki!
Nie.
Karol, brawo! I jak Dalduric, Piotr Wyszomirski!
W zespole szwedzkim na prawym rozegraniu.
I tak, ja nie muszę nic Państwu mówić. Dwie bramki rzucili Szwedzi przez 11,5 minuty.
Sporo czasu do końca meczu.
To jest pewne. Mariusz Jurkiewicz! Szyba indywidualnie, Jaszka, Jaszka sam na przebój. Gol! Nieprawdopodobne! No jeśli wychodzą nam takie akcje.
Poruszać się na większej przestrzeni, on to potrafi robić.
Syprzak! 27-17.
Jest miejsce
Jaszka i gol! Jest teraz, nie dają sobie rady Szwedzi.
rzucania Polaków.
I Wyszomirski. A Wyszomirskiemu bardzo odpowiada styl rzucania <laughs> reprezentantów Szwecji.
Piłka ręczna.
Jaszka, Jaszka, Syprzak! Bramka, znowu Kamil! Wspaniale, 29-17. Persson, Piotr Wyszomirski.
Po tym rzucie Perssona zastanawiam się, jakim cudem on może być królem strzelców.
Szyba! Niemożliwe, niemożliwe!
Ale prawdziwe.
Taka akcja Michała Szyby. Proszę Państwa, 30-17. Nie można tego przegrać. Nie można tego przegrać. 13 bramkami w piłce ręcznej to jest, nie wiem, Wojtek, jak 4-5-0. Jaszka, Syprzak!
Fantastycznie.
Nie wierzę, no nieprawdopodobny także mecz naszego.
Double kill.
Szwedzi dysponują wspaniałą obroną, ale nie mają sposobu na Piotra Wyszomirskiego na obozy, tak.
Którego Piotrek jeździł na obozy do Szwecji.
Michał Jurecki! Przypomina mi się, patrząc na Piotrka, Michael Jordan, który ten wielki zespół Chicago Bulls mówił, gdy nie wypadało Krajewskiemu nie trafić do bramki na koniec Mazurka Dąbrowskiego.
Szyba.
Jaszka. Ależ bramka Bartka!
Pierwszy mecz biało-czerwonych.
Szyba!
Ale Michał Jurecki teraz swoim atakiem.
Puścisz chociaż na chwilę do bramki Piotrka Wyszomirskiego na tym turnieju, bo zdaje się, jesteś jedynym, który jeszcze z bramki nie usiadł na ławkę w tym turnieju.
Wiesz co, moim zdaniem Piotrek jeszcze na tych mistrzostwach odegra bardzo ważną rolę i chyba będzie to niebawem.